Tak trudne czasy wymagają od nas trudnych decyzji. Mimo zdrady nie poddamy się! Będziemy walczyć!
To, że Sue zabroniła ci słodyczy, nie znaczy, że masz toczyć wojnę.
Lekceważysz powagę sytuacji. Zaczyna się od jednej tabliczki czekolady, potem jest pięć, a potem cała paczka! Musimy działać!
Brzmisz, jakbyś miał plan. Podzielisz się nim?
Mam pomysł, patrz! Ale potrzebuję pomocy.
Spektakularne szkice. Tak jak się spodziewałem. Ale i tak uważam, że nie powinieneś tego używać przeciwko...
Czyli się zgadzasz? Chodźmy!
E, czekaj! Na nic się nie zgodziłem. W co ty mnie pakujesz? Cześć. Dziś zrobimy super wyrzutnię. Zostałem do tego zmuszony...
<clears throat>
Eee, zostałem poproszony o pomoc. I stwierdziłem, że to fajny pomysł. Aż chce się pracować.
Wiedziałem, że się zgodzisz i przygotowałem już te części.
Świetnie. Od czego by tu zacząć? Aha, od korpusu naszej wyrzutni. W końcu to główna część projektu.
Już to widzę. Ciekawe, kto nad nim tyle pracował.
Jakiś ty skromny. Uważajcie na gorący klej, dobrze? Co dalej, Sam?
Obczaj to, Roger! Podwójna część! <laughs>
A, znajdujesz ciekawe pomysły tak samo dobrze, jak szukasz części do projektów. Sklejmy je razem.
Ale to będzie fajne! Popamiętasz mnie, Susan!
Teraz nakładamy jedną na drugą. O tak.
Rety kotlety, już je skleiłeś?
Tak. Przejdźmy teraz do tych części. Pamiętajcie, żeby uważać na gorący klej.
Właśnie, nawet ja rzadko z niego korzystam. Wolę, jak Roger albo Sue to robią.
Tak samo jak większość pracy. <laughs> Co dalej?
Mam silniczek, ale zapomniałem, do czego on jest.
A pamiętasz chociaż, dlaczego jest potrzebny?
Tak, według szkicu przydadzą się takie trzy. Gdzie położymy ten?
Podłączymy go do części z nabojami. Ale najpierw zajmiemy się uchwytem. O tak. Teraz zabezpieczymy tę część klejem. A ten silniczek kładziemy tuż nad ładownikiem. Będzie ładować naboje do lufy.
Znasz się na rzeczy. Będę pamiętał w przyszłości.
<laughs> Mamy w zanadrzu kilka ciekawych rzeczy. Nie odchodźcie!
Hmm, hmm, nikogo nie ma. <laughs>
A dokąd to się wybierasz?
O, chciałem ją przetestować.
Zapominasz o ważnej rzeczy.
Ja? A niby o czym zapomniałem?
Nie ma nabojów. No i magazynek nie jest gotowy.
Mój plan spalił na panewce. A! Nic mi nie jest.
Sami, musisz wykazać się cierpliwością.
Wiem, nie mogę się doczekać, aż nasza spluwa będzie gotowa.
Skoro tak bardzo jej chcesz, to mógłbyś mi pomóc. Uważajcie, widzowie, na gorący klej.
O, zapomnieliśmy o nabojach!
No, faktycznie. Zajmiesz się nimi?
Nie musisz pytać, zrobię to tak szybko, że nie zauważysz mojej nieobecności.
Świetnie. Ja wrócę do swojej pracy. Jest co robić. Zrobiliśmy taką część. Musimy ją połączyć ze sprężynką. A właśnie, gdzie ona jest?
Tego szukasz? Wiedziałem, że się przyda, więc ją zrobiłem.
Mój wybawiciel! Jesteś naprawdę szybki. Rozumiem, że naboje też są gotowe.
Tak jak obiecywałem. Zresztą sam zobacz.
Ale ekstra! Jak widzisz, ja też nie próżnowałem.
Chyba się rozkojarzyłem i zrobiłem ich za dużo. A jak się nie zmieszczą?
Spokojnie, myślę, że nie ma się o co martwić.
Ale to będzie super spluwa! Tu będzie w niezłym szoku.
A jak? Musimy odciąć odstające części. Uważajcie z przecinakiem. Teraz tę część przyklejamy tutaj.
Roger, wkładaj naboje! Już nie wytrzymuję!
Dobrze, niecierpliwcze. Już wkładam. Teraz wsuwamy magazynek w korpus. O tak.
Dawaj, strzelaj!
Sam, co ty robisz?
Leć! Sprawdzam, czy działa. Powinienem użyć innej komendy?
Potrzebujemy prostego mechanizmu, ale najpierw przyklejmy ten silniczek tutaj. A drugi tutaj.
Teraz kumam. Nabój wejdzie między silniczki, a potem wystrzeli.
Właśnie tak. Masz zadatki na inżyniera. Ale skupmy się na pracy. Poproście dorosłego o pomoc z lutownicą. Teraz przekładamy kable przez otwór. O tak.
Eee, Roger, chcę pomóc z czymś innym.
Hmm, przyda się spust. Zrobisz go?
Jeszcze pytasz? W kilka chwil. No dobra, kilka sekund.
Dajcie łapkę dla naszego mistrza. Jedziemy dalej.
A, padam na twarz! Ja tu zostanę, a ty pracuj!
Nie dramatyzuj, Sam. Zrobiłeś świetny spust.
Ta, jestem geniuszem!
Żebyś wiedział. Ale żeby wszystko działało, musimy podłączyć kable.
Nie zapomniałeś o czymś? Musimy włożyć baterię!
Właśnie. Poza tym stwierdziłem, że wzmocnię nasz mechanizm.
Ty też jesteś geniuszem!
Pierwsza i druga. Proszę. Ponownie bierzemy lutownicę i łączymy wszystkie kable.
Poproście dorosłych o pomoc! To dość trudne.
Okej, zrobione.
<laughs> Hahaha, Sue jeszcze nie wie, co ją czeka wieczorem!
Mam nadzieję, że zmienisz zdanie co do tej całej wojny. Patrzcie na to. Ostatnie poprawki, nieco gorącego kleju i plastikowa tubka jako lufa.
Rety kotlety, jak prawdziwy pistolet! Chcę go przetestować!
Jeszcze chwila. Musimy przykryć całość tą częścią.
A, co myśmy narobili? Spójrz na te otwory, masakra!
Spokojnie. Spojrzałem na twoje szkice i troszkę je ulepszyłem.
Trzeba było tak od razu. Heh, co takiego ulepszyłeś?
Dzięki tej pokrywie łatwo wymienimy baterię.
Świetny pomysł! Co to za kubki?
To nasze cele do ćwiczeń.
Ekstra, Roger! Robi wrażenie!
Jeszcze kilka detali i wszystko będzie jak trzeba. Kilka dodatkowych części do dekoracji. To idzie tu, a ta część tutaj. Odliczamy. Trzy, dwa, jeden. Sam. Obczaj to.
Wygląda fajnie, ale nie powala. Masz, weź to. Powinno pomóc.
Świetny pomysł. Dodajmy nieco koloru. Jedna spluwa jest fajna, ale dwie są fajniejsze. Chyba że zmieniłeś zdanie.
Dobra, dobra, nie będzie żadnej wojny z Sue, ale rzućmy okiem na nasze wyrzutnie.
Ognia!
Woohoo! Prawie trafiłem! Ale zabawa! Wystarczy strzelania do Oreo, ale bałagan! Su będzie zła!
Sam mnie w to wciągnął. Nie mówcie jej, proszę.
Mówiłeś, że lepsze to niż wojna Su! Strzelaj dalej!
Nie, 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 nie. Wystarczy. Zostawcie kciuka i subskrybujcie nasz kanał.
Twórzcie z nami i powiedzcie znajomym o sprytnym Samie! Pa, pa!